Cześć, dzisiejszy film pod tytułem Muszę, bo się uduszę. Słuchajcie, wyświetlił mi się ostatnio taki film
Czym powinno karmić się kota z chorobą nerek?
Niestety współczesne koty coraz częściej cierpią na niewydolność nerek. Podstawą leczenia niewydolności nerek jest dieta.
Dieta.
Polecam suchą karmę Josera, a w przypadku kotów chorych na niewydolność nerek zdecydowanie zalecam karmę Renal firmy Josera.
i stwierdziłam, że nie mogę zostawić tego bez odzewu, bo bardzo mnie to zabolało, że lekarz weterynarii mówi takie bzdury. I wkurzam się, ponieważ w erze tego, że mamy teraz, słuchajcie, internet i mamy wiedzę na internecie, którą nie musimy kupować za nie wiadomo jakie pieniądze, tylko mamy ją za darmo. O tym, że się trąbi, o tym, że koty nie powinny jeść suchej karmy. A tutaj ta sucha karma jest polecana dla kota, który choruje na nerki, choruje na choroby nerek, to to jest dla mnie jakieś pff, jak? Jak? Dlaczego tak się dzieje? I naprawdę bardzo się bulwersuję, bo uważam, że to jest po prostu niesprawiedliwe, że lekarz weterynarii poleca takie produkty i naprawdę może realnie zaszkodzić zwierzakom. A chyba nie od tego lekarz jest. Zacznijmy może od tego, że w filmie została polecona karma, która jest dla kotów chorujących na choroby nerek. I jest to karma sucha, karma ekstrudowana na hydrolacie białka, o składzie też porozmawiamy oczywiście tego produktu, ale generalnie zajmiemy się dzisiaj w filmie informacjami na temat po pierwsze kotów jakby cierpiących z powodu chorób nerek oraz porozmawiamy w ogóle o suchej karmie dla tychże kotów lub dla kotów ogólnie chorych. Przede wszystkim zacznijmy sobie od początku, czyli od chorób nerek. Celowo nie mówię niewydolności nerek, ponieważ już aktualnie nie używamy terminu niewydolność nerek u kotów. Jest to stan bardzo mocnej choroby, bardzo przewlekły, a większość kotów, które mają jakieś problemy chorobowe związane właśnie z nerkami, nie są już w stadium niewydolności tych nerek, tylko w stadium chorób nerek, które mają właśnie różne stadia. Czyli te choroby nerek mają różne stadia i to aktualnie teraz diagnozujemy i to aktualnie teraz tak o tym mówimy, a ta niewydolność nerek to jest trochę już taki, wiecie, ostatni moment tych chorób nerek. Czyli on może być bardzo zaostrzony, te koty już są bardzo często u skraju swojego życia, więc aktualnie mówimy o chorobach nerek, a nie o niewydolności nerek. Ale to już jest taki, wiecie, tak, dodatkowo.
Kot jest bezwzględnym mięsożercą. Kot powinien żywić się mięsem, składnikami odzwierzęcymi, ponieważ to jest w jego naturze i tak jest zaprogramowany jego organizm. Czyli ma też ograniczoną zdolność do trawienia substancji roślinnych, do strawienia substancji, do strawienia węglowodanów. Mało tego, zbyt duża liczba węglowodanów w ich diecie może prowadzić na przykład do chorób trzustki, do zapalenia trzustki. Więc aktualnie już wiemy, że kot powinien żywić się mięsnym jedzeniem, albo mięsną karmą, albo barfem. Czy to surowym, czy to gotowanym. I to jest dla niego najbardziej odpowiednie biologicznie jedzenie i nie ma ku temu żadnych, jakby wiecie, nie powinno być tutaj żadnych wątpliwości. Karma sucha jest karmą wysoko przetworzoną. Czy to dla psów, czy to dla kotów. Jeżeli mówimy już o ekstrudowanej karmie, no to już jest ona turbo przetworzona, ponieważ jest ona produkowana podczas wysokiej bardzo temperatury oraz bardzo wysokiemu ciśnieniu, co sprawia, że składniki odżywcze w tychże karmach są po prostu słabiej trawione przez organizm i mają słabszą biodostępność, czyli nie są po prostu dostępne w wystarczającej ilości dla organizmu. Te produkty bardzo często są bardzo tłuste, mają bardzo dużo węglowodanów, małe składniki odżywcze, mało białka i generalnie wpychane jest tam bardzo dużo różnych rzeczy, w tym konserwantów, żeby ta karma przetrwała bardzo, bardzo długi czas. Mówię tutaj o karmach ekstrudowanych, ponieważ już teraz na rynku pojawiają się karmy, które są liofilizowane, suszone, tłoczone na zimno, nawet suszone ciepłym powietrzem już są trochę lepsze, są też karmy pieczone, więc tak naprawdę mamy już mnóstwo różnych możliwości niż wybranie tej najgorszej opcji, czyli tą ekstrudowaną karmę. Ale generalnie jest to produkt, który ma bardzo słabą biodostępność i to jest dla nas tutaj kluczowe i o tym, no zapamiętajcie to słowo. Koty na karmach suchych chorują. I to również jest fakt. Jest sporo badań na ten temat, że koty, które przyjmują przez bardzo długi czas swojego życia karmy suche, słabej jakości, będą po prostu częściej chorować. Między innymi na choroby nerek, między innymi na zapalenia trzustki spowodowane wysoką zawartość węglowodanów w diecie. Mają o wiele częściej cukrzycę, również ze względu na cukry w tych karmach i cierpią bardzo często również na zapalenia jelit i żołądka spowodowanych tym, że składniki, które są zawarte w tych karmach, mogą po prostu podrażniać żołądek i jelita. Więc argumentów przeciw temu, żeby karmić kota suchą karmą, jest bardzo dużo. Ale co mówią, słuchajcie, producenci? Producenci karm dla kotów suchych Produkując sobie produkt typu renal, czyli teoretycznie dla kota, który ma jakąś chorobę nerek, argumentują to tym, że sucha karma sprzyja większemu piciu wody przez kota. No tak, bo do karm suchych tego typu dodawana jest sól. Dodawane są różne składniki, które po prostu sprawiają, że jest większe łaknienie na wodę. Ale kot jest z natury zwierzęciem, który pije mniej. I tutaj po prostu na taki, wiecie, chłopski rozum mam od razu dwa pytania w głowie. Po pierwsze, czy na pewno o to nam chodzi, żeby zachęcić kota do picia wody, podając mu turbo przetworzone chrupki, które i tak muszą siedzieć w tym żołądku nie wiadomo ile, żeby jakkolwiek się strawiły, muszą napęcznieć w tym żołądku, więc potrzebują do tego wody, to jest logiczne. I czy na pewno o takie picie wody nam chodzi? Kot, który cierpi na choroby nerek, powinien wypijać o wiele większe zapotrzebowanie na wodę niż taki standardowy zdrowy kot. I o ile faktycznie zdarza się tak, że koty są całe życie na suchych karmach i piją wystarczającą ilość wody i nic im teoretycznie nie jest, to o tyle koty, które cierpią z jakichkolwiek powodów zdrowotnych, mają automatycznie większe zapotrzebowanie na wodę. Więc uwierzcie mi, te koty w życiu nam nie wypiją zapotrzebowania na wodę, jaką one potrzebują w danym stadium na przykład choroby nerek, jeżeli będą jadły tylko i wyłącznie karmę suchą. Nie ma takiej opcji. A po drugie, a co jeśli kot nie pije? Czyli je suchą karmę, ale nie wypija wody. Co wtedy? No wtedy mamy, słuchajcie, problem. Bo takie koty bardzo często mają mały apetyt, jedzą bardzo mało i jeszcze dodatkowo nie piją. Mamy kombo, które składa się na to, że kot ląduje w szpitalu. A wystarczyłoby dać mu karmę mokrą, która będzie go odżywiać, która będzie lepiej strawialna, która będzie miała składniki odżywcze, którego ten kot potrzebuje w tym momencie, będzie miała wyższą zawartość białka, a o tym białku sobie też porozmawiamy, bo on wcale nie uszkadza nerek. I będzie nawadniał kota. Czyli będzie ta karma nawadniała kota i tak naprawdę mamy, słuchajcie, problem z głowy. Znaczy mówię, wiecie, to trochę to, co mówię teraz, jest pod wpływem też emocji. I mówię bardzo to też tak kolokwialnie, ale generalnie no trochę tak jest.
Więc to jest pierwszy argument, dlaczego właśnie te karmy są niby takie super i są polecane przez lekarzy weterynarii. Nie wszystkich, ale no niestety tak się reklamują te marki, że jest to karma polecana przez lekarzy weterynarii, jest to karma weterynaryjna, więc na pewno musi być dobra. I kolejna właśnie rzecz jest a propos tego białka. Słuchajcie, białko nie uszkadza wcale nerek. To jest mit, który naprawdę powstał x czasu temu i my dalej go nie rozpracowaliśmy, ponieważ nie powstały, albo może już powstały, nie wiem, nie jestem trochę na bieżąco z tymi badaniami aktualnie, jeśli chodzi o ten temat, ale z tego co wiem, to najbardziej aktualne badania są kilkadziesiąt lat wcześniej robione. I na tej bazie, na bazie tych badań my po prostu opieramy ten nasz mit, że białko uszkadza nerki kotom. Wcale tak nie jest. I słuchajcie, jeżeli chodzi o białko. Białko jest budulcem podstawowym, jeśli chodzi o praktycznie wszystkie narządy w organizmie. Koty nerkowe bardzo często cierpią na kacheksję. Kacheksja są to zaniki mięśniowe, tak już bardzo prosto mówiąc. Jest to takie wyniszczenie organizmu. Dlaczego? Bo nie mają białka w diecie. Bo mają bardzo ograniczone ilości białka w diecie. I słuchajcie teraz tak. Białko występuje, jakby takie wartościowe białko dla kotów występuje w mięsie. I mięso zawiera bardzo dużą ilość białka, ale zawiera również fosfor. I aktualnie mówi się o tym, że to nie białko uszkadza nerki, a fosfor. Tylko czy my mówimy na pewno o tym fosforze, który jest w mięsie? No słuchajcie, nie do końca. Jest fosfor organiczny i fosfor nieorganiczny. Fosfor nieorganiczny uszkadza nerki. Fosfor organiczny jest potrzebny do budowy różnych mechanizmów w organizmie i nie jest aż taki bardzo zły. Mówimy tutaj o fosforze nieorganicznym, który jest dodawany i źródłem jego są, uwaga, słuchajcie, karmy suche. Tam jest najwięcej fosforu, tego złego, który uszkadza nam nerki, który musi się metabolizować przez nerki, który po prostu wali w te nerki jak po prostu młotek. I słuchajcie, no koło się zamyka w tym momencie, tak? Więc to już mamy powiedziane. Białko nie uszkadza nerek. Koty, które cierpią na choroby nerek, mogą jeść mięso.
Mogą jeść karmy mokre, które będą miały obniżoną ilość fosforu, ale niekoniecznie obniżoną ilość białka. Oczywiście w zależności od tego, jakie mamy stadium choroby nerek. Jeżeli kot cierpi na wysokie stadium choroby nerek i jest po prostu źle, to faktycznie musimy trochę obniżyć to białko. Ale nie na rzecz zbóż, kukurydzy i innych rzeczy, które dodają do karm suchych, tylko na rzecz na przykład tłuszczu, który daje nam energię i daje kotu energię i koty mają o wiele wyższe jakby możliwości czerpania z tego tłuszczu różnych fajnych rzeczy i nie są aż tak bardzo wrażliwe na ten tłuszcz w diecie, nawet pod kątem tych na przykład chorób trzustki później, czy zapaleń trzustki, niż na przykład psy. Więc psy jak najbardziej, no tutaj musimy ograniczyć ten tłuszcz w diecie, żeby po prostu nie podrażnić tej trzustki. Ale koty nie mają aż takiego dużego ryzyka. U nich bardziej na przykład zapalenie trzustki powodują wysoka zawartość węglowodanów. Więc słuchajcie, no nie obniżamy to białko, ale nie aż tak bardzo, jeżeli mamy bardzo zaawansowaną chorobę. Ale to nie jest tak, że my mamy nagle podawać po prostu zboże tym kotom i myśleć, że nie wiem, co się stanie. Że jakby cudownie one ozdrowieją, bo dodamy do karmy rozmaryn czy tam pokrzywę. No nie. My musimy mieć odżywczą dietę dla tego kota i tym bardziej zastanowić się nad tym, żeby ta dieta była łatwo strawna. I mówię tutaj o tym, słuchajcie, też dlatego, że bardzo często w chorobach nerek u kotów występuje IBD. IBD jest to nieswoiste zapalenie jelit, co powoduje zmniejszone wchłanianie substancji odżywczych w jelitach. Co z kolei sprawia, że podawanie tym kotom karm suchych jest po prostu jak gwóźdź do trumny. I nie boję się tego stwierdzenia powiedzieć, bo naprawdę tak jest. Czyli mamy kota, który ma zaniki mięśniowe, potrzebuje odżywczej diety i ma zaburzone wchłanianie różnych witamin i minerałów i składników odżywczych, a my mu walimy karmę suchą, która jest bardzo ciężko strawna, która obciąża nam przewód pokarmowy, która nie daje nam wartości odżywczych i która ma tak dużą zawartość węglowodanów, że w tym momencie możemy spowodować jeszcze dodatkowo cukrzycę lub zapalenie trzustki i pogłębić zapalenie jelit i żołądka u kota, który już jest chory. Ja nie wiem, czy ja tutaj muszę cokolwiek dodawać. Analizujemy sobie jeszcze też skład tego produktu, ponieważ polecana tutaj była karma Josera Renal. I przeczytamy sobie teraz ten skład, co tak naprawdę realnie miałoby tam wpłynąć, wiecie, na poprawę funkcjonowania tych nerek. Generalnie mamy tak, suszone skwarki białkowe, Cokolwiek to oznacza, nie mam pojęcia, co to jest, tak szczerze mówiąc. Najprawdopodobniej są to po prostu jakieś skwarki, części, pewnie niekoniecznie dobrego pochodzenia i dobrej jakości, jakieś białkowe, ale nie wiemy, jakie to jest białko, z czego to jest zrobione, czy to jest mięso, czy to jest tłuszcz, czy to są jakieś podroby, czy to są jakieś skóry, ścinki, nie mam pojęcia tak naprawdę, czym to jest. Więc tak zaczyna się nasza karma Renal. Tłuszcz drobiowy, ryż, kukurydza, suszone wysłodki buraczane, reklamowane tutaj jako naturalne źródło błonnika pokarmowego. Może i tak, ale nie powinny znaleźć się na początku tak naprawdę składu. Następnie mamy suszone ziemniaki, białko ziemniaczane, hydrolizowane białko zwierzęce. Znowu nie mamy informacji, jakie to białko zwierzęce jest. Następnie mamy minerały. Mamy hydrolizowaną wątrobę drobiową, olej z łososia 0,5%, oregano, imbir, rozmaryn, pokrzywa w zawrotnej zawartości 0,03% i ostropest i żurawina. Więc podawanie takich produktów kotom, które są chore, jest dla mnie trochę przyczynianiem się do ich szybszej śmierci. I również nie boję się tego powiedzieć, bo tak uważam. I to nie jest tylko moja opinia, ale wiele badań i wiele różnych publikacji naukowych o tym mówi. Więc polecane takie produkty przez lekarza weterynarii to jest w ogóle dla mnie jakiś, nie wiem, Matrix. Totalnie. Ale z drugiej strony, jak nie wiadomo, o co chodzi, no to wiadomo, o co chodzi, więc... Słuchajcie, jeżeli wasz kot cierpi na choroby nerek w jakimkolwiek stadium, to najlepsze, co możecie dla niego zrobić, to udać się do sprawdzonego dietetyka zwierząt, żeby określić, jaką dietę potrzebuje wasz kot na ten moment. Najwięcej problemów, jakie mamy z kotami chorymi na nerki, po prostu tak kolokwialnie powiem, to jest to, że one mają mały apetyt. One nie chcą jeść. Generalnie, a jeszcze w ogóle wracając do tego IBD, jak kot ma nieswoiste zapalenie jelit, to powoduje to, że ta perystaltyka tych jelit jest obniżona. Czyli ten kał w tych jelitach bardzo długo zalega. A z kałem między innymi wydala się mocznik.
Więc jeżeli ten kał bardzo długo siedzi w tych jelitach, to tak naprawdę ten kot podtruwa się też tym mocznikiem. Oczywiście mocznik jest też wydalany przez nerki, później przez mocz, ale jest również wydalany właśnie przez kał, czyli po prostu przez wypróżnienia się. I jeżeli ta kupa w tych jelitach siedzi bardzo, bardzo długo, to ten kot może się po prostu gorzej czuć i może być podtruwany tym mocznikiem. Dlatego u kotów z chorobami nerek zależy nam na tym, żeby te wypróżnienia były bardzo regularne. Przynajmniej raz, dwa razy dziennie byłoby cudownie, żeby one się nam wypróżniły, żeby po prostu te złogi wiecie, tego jedzenia po prostu szybciej uciekały od tego kota po prostu. Co nam w tym pomoże? Nie tona zbóż, tylko pomoże nam w tym błonnik dobrej jakości. Może to być babka płesznik, może to być mielone siemię lniane, może to być jakieś warzywo, jak na przykład, nie wiem, cukinia, dynia, cokolwiek włóknistego, co nam po prostu sprawia, że ta perystaltyka jelit będzie trochę szybsza. Bardzo często takim kotom daje się też leki, które przyspieszają perystaltykę tych jelit. Także jeżeli macie takiego kota, to udajcie się z nim do dietetyka sprawdzonego. Zapytajcie się o dietę dla tego kota. I przede wszystkim najważniejsze jest to, jak kot się czuje, jakie ma objawy tej choroby i czy chce jeść, albo co chce jeść. I dla nas jest troszkę ważniejsze na ten moment to, co kot wybiera do jedzenia. Oczywiście, jeżeli przez całe życie on jadł suchą karmę, to będzie ciężko nam ją zmienić z dnia na dzień. Ale są na to sposoby i oczywiście pojawi się u mnie też taki film na kanale. Są sposoby na kota niejadka, które fantastycznie działają i które mogą wspomóc po prostu proces tak naprawdę no, odbudowy tego organizmu w tejże chorobie, sprawieniu, że ta choroba nie będzie postępować aż tak bardzo szybko. Ale na pewno sucha karma to nie jest dobry pomysł, to nie jest coś, co spowoduje, że ta choroba zacznie się troszkę wolniej rozwijać, tylko wręcz przeciwnie. Myślę, że w wielu przypadkach może ona pogłębić tą chorobę. Widzę też, że karma jest bardzo wysoko kaloryczna, ponieważ na kilogram karmy przypada ponad 4000 kalorii. To jest generalnie dosyć dużo. I tak naprawdę jak się tak zastanowimy, to słuchajcie, białko surowe to jest 26,8%, tłuszcz to jest 20,2%, więc tak naprawdę całą resztę mogą nam zajmować węglowodany w tej karmie. Czyli mamy karmę dla mięsożercy, dla kota, który jest chory, który potrzebuje wysokiej zawartości różnych substancji odżywczych i wysokojakościowego pokarmu. A mamy tam, myślę, że takie 50-60% węglowodanów w tej karmie.